Muł jest krzyżówką jakich zwierząt?
Muł to jest...
Zwierzę.
Zwierzę?
No tak, dlatego zapytałem, z krzyżówki jakich zwierząt powstaje.
Ze wszystkich zwierząt muł powstaje.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i dziś sprawdzimy, jak Polacy znają zwierzęta. A sprawdzimy to w warszawskim zoo, bo zoo to dom dla wielu zwierząt, a także miejsce z misją edukacyjną i masą materiałów edukacyjnych. Zapraszam Was tutaj i przypominam, że naszą planszówkę kupicie na maturatobzdura.pl wraz z darmową dostawą, a my zaczynamy. Mamy tutaj zdjęcia zwierząt. Część z nich wygenerował AI, a nie istnieją naprawdę. Musisz najpierw powiedzieć, czy istnieje, a jak tak, to jak się nazywa?
To jest rekin młot.
Super.
Ten młotogłowy, czy jakoś tak się nazywał?
No zęby trochę ma jak rekin, ale czy to jest prawdziwe? Przód mi trochę nie pasuje.
Przód nie pasuje.
No, nie, to jest AI.
Wymyślone.
No.
To jest rekin.
Jaki?
Nie wiem, znam tylko szablozębny, to się chyba mówi, ale to chyba tygrys.
Tak, tak.
<laughs>
No jeżeli to wygląda jak młotek, to po prostu ja może mało spostrzegawczy jestem, ale okej.
To teraz spróbujmy znaleźć nazwę już tego. To jest dobra podpowiedź do tego zwierzęcia.
Nie wiem, młotkowiec.
Jakie koty naturalnie występują w Polsce?
Ryś.
Tak jest. Jak dasz drugiego, to będziesz osobą, która najlepiej odpowiedziała na kotowate.
Żbik?
Tak jest, mamy dobrą odpowiedź. Bomba, szacun. W końcu ktoś odpowiedział.
Może być odpowiedź, że dachowce?
Pumy?
Występują naturalnie w Polsce?
Nie występują naturalnie w Polsce? Dobra.
No nie.
No, koty domowe.
Jaguary?
Jaguary w Polsce?
Nie? Cholera. No to lamparty?
Kot taki domowy, taki dachowiec.
Tak nie do końca naturalnie on tu występuje.
Czy lis to jest jakiś...
Lis nie jest kotem.
Oj, nie wiem.
ZBI?
Nie.
ZBIK?
Nie, nie wiem.
Żbik.
Żbik, po prostu. A no tak, żbik. <laughs> Okej.
Co pije stara krowa?
Chyba wodę.
No jak najbardziej.
Mleko.
To jest na pewno fake.
<laughs> Tak jest.
Jakiś Gandalf.
<laughs> Wśród nietoperzy.
Dokładnie.
Ta broda strasznie mnie intryguje. No powiedzmy, że jest taki nietoperz.
No nie, no specjalnie był tak absurdalny, tak jak chiński starzec.
Ale już powiedziałeś, że jest ta ryba.
To jest nietoperz.
Czy na pewno?
Tak, na pewno.
Są takie brodate?
No pewnie jakiś jest.
Muł jest krzyżówką jakich zwierząt?
Konia i osła.
Tak jest.
Muł pewnie bizona i jakiejś krowy.
Jakiegoś bawoła z, nie wiem, z sarną?
Co?
O jest. A muł może to jest ryba.
Jakiejś krowy domowej może?
Z czym?
Z bawołem?
No to bagienne chyba jakieś.
To jakie bagienne?
Dzik na przykład.
Dzik jest bagienny?
No, Siedzi, nie?
Bagienne dziki?
W bagnach, nie?
O, krowa i osio?
Muł to jest...
Zwierzę.
Zwierzę?
No tak, dlatego zapytałem, z krzyżówki jakich zwierząt powstaje.
Ze wszystkich zwierząt mu powstaje.
Żubra i...
I?
I jaka?
O Boże, jakby to wyglądało.
Wydaje mi się, że to jest prawdziwe, że to jest mrówkojad.
To jest mrówkojad.
Coś mi się tu nie zgadza. Coś mi się tu nie zgadza.
Okej.
I jednak to chyba nie będzie istniało.
Myszołów? Nie?
Powiedz, czym jest fauna?
Fauna to ogólnie królestwo zwierząt.
Tak jest.
To jakaś część otoczenia pewnie.
Która część? Widzimy, czy widzimy tu faunę?
Martwa.
Odgłosy, tak?
Niekoniecznie odgłosy.
Echo?
To jest coś z promieniami słonecznymi?
No bo to jest te żyjątka wszystkie pod, co iskają rybki sobie, żeby je zjeść chyba też.
To jest fauna?
No chyba tak.
Zwierzęta tam żyją na pewno.
Tam, czyli gdzie?
Na pustyni chyba bardziej.
W tle za mną bawią się góralki skalne w warszawskim zoo, a ja przypominam wam, że w naszej grze można wygrać albo za pomocą wiedzy, albo za pomocą sprytu, dzięki czemu spryciarze mają szansę z mózgowcami. Grę zamówcie na maturatobzdura.pl wraz z darmową dostawą, a my lecimy dalej.
Dziobak?
Dziobak.
Peppan dziobak? Ale to nie istnieje chyba. Czy istnieje?
Dziobaki istnieją.
Dziobak? Ale to tak wygląda dziobak?
No.
Nie ma szans.
To jest chyba ten bóbr?
Nie jest to bóbr?
Nie. Boże, borsuk.
To jest prawdziwe.
Co to jest?
Bóbr.
Bóbr. Czy istnieje?
Nie.
A jak rozmnażają się ptaki?
Składają jaja.
A przed tym, żeby móc złożyć jaja, co się musi wydarzyć?
No muszą się... Musi dojść do zapłodnienia.
Tak jest. Powiedz mi, jak rozmnażają się ptaki?
W gnieździe.
Jak to? Jakbyś to opisał?
No z jajek, nie?
No, jajo żyworodnie, czy coś takiego.
Samica składa jaja, A samiec dokłada swoją cegiełkę do tego i potem...
no. <laughs> Czyli samica złoży jajo, a co później tam ten samiec robi? Rozbija to jajo, czy nie?
Nie.
To jak dokłada tę cegiełkę?
W szkole było, że jakimś tam mleczkiem oblewa te jajka i potem to się zapładnia.
A to jest chyba wygenerowany.
To jest wygenerowany.
To istnieje chyba, ale nie wiem, co to za zwierzę.
Antylopa? Jakaś... Ma paski, ale myślałem, że na początku, że to zebra, ale...
To jest też, wydaje mi się, że prawdziwe. Jest takie zwierzę. Nie pamiętam za nic, jak się nazywa, ale jest taka jakby krzyżówka zebry z nie wiem, z antylopą, coś takiego. Ale to wydaje mi się, że jest prawdziwe.
Co to jest padalec?
Padalec?
To jest jaszczurka bez nóg, przypomina węża.
Tak.
Padalec? Szczerze? Jak jakieś przezwisko dla osoby.
Kojarzy mi się to z jakimiś robakami może?
Jak wyglądają te robaki?
Widzę takiego typowo stereotypowego małego robaka.
A może to może być jakieś, nie wiem, urządzenie, narzędzie?
Jakiś rodzaj robaka.
Jakiej wielkości są te robaki?
Nie są duże.
Powiedziałbym, że jakaś bakteria, może jakiś robaczek.
To jest ta ryba lotna, czy latająca?
Latająca, tak.
Nie istnieje.
To prawdziwe czy nieprawdziwe?
No nie, nieprawdziwe, no gdzie, no ryba nie lata, nie?
Jest latająca ryba.
No gdzie, no.
No to wygląda na sztuczne jakieś, nie?
AI.
Wygenerowane, bo to miała być hasardynka.
AI.
Nie istnieje.
No ale wątpię, żeby istniała taka ryba.
Coś takiego nie ma, nie istnieje.
Nie, nie może być tak, że ryba będzie miała takie duże T, będzie wyskakiwała z wody, dzięki temu i latała.
Nie, nie.
Ale nigdy
A jak ja bym powiedział latająca ryba, to byś nie przyjął przy tym pieczątki.
No nie, a pewnie tak jest.
A pewnie
no tak jest. <laughs> Okej.
Małpa, ale pawian?
Pawian, pawian, tak.
Orangutan.
Orangutan?
Pa.
Pawia.
Jak oddychają ryby?
Pobierają tlen przez skrzela z wody.
Jak ładnie w całości to powiedziałeś, super.
Przez oskrzela.
Ryby? Oskrzela. Przez oskrzela? Nie, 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 to teraz leci na odcinek, jestem pewna, bo pewnie powiedziałam <laughs> jakąś bzdurę.
Ryby przez oskrzela. Nie, czy one oddychają? Nie oddychają ryby.
Nie oddychają.
Serio? No to oskrzela mają.
I co pobierają przez te oskrzela z wody? Jaki związek?
Oprócz wody to chyba nic innego.
Jaki związek pobierają przez te skrzela?
No wody.
Słucham?
No woda.
Dwutlenek węgla.
Alpaka?
Tak, alpaka.
To są lamy.
Blisko, ale nie.
Ciężko tak na szybko przypomnieć sobie, nie?
Na A.
Alpy. Nie, nie Alpy.
No i tu mamy lamy, tak.
Jakie zwierzę potrafi latać, ale nie jest ptakiem?
Nietoperz.
Na przykład nietoperz, też mamy owady, super. Jakie zwierzę potrafi latać, ale nie jest ptakiem?
Kura.
Wydaje mi się, że pingwin?
Pingwin.
Nie, kura to nie.
Nie przypominam sobie takiego przypadku, to chyba nie jest możliwe.
No my potrafimy latać w samolotach, tak?
Co to jesiotr?
Ryba.
Tak jest.
Jesiotr. Jakąś ściółkę? Nie, nie wiem.
I kto korzysta z tej ściółki?
Jelenie?
Nie, ssak na pewno.
Ssak. Jakiej wielkości jest ten ssak?
Lis, coś takiego.
Wielkości lisa jest jesiotr, okej.
Dobrze. Nie.
Czy jakbyś złapał jesiotra wielkości lisa.
Jesiotr to jest ryba.
Tak jest!
Ej, wytniecie to.
Na luzie.
Brzmi jak jakieś leśne zwierzę, ale
Jakiej wielkości?
Jakiś taki średniawy, ja wiem, do kolana może?
Większy od pudu?
Chyba?
Jest to jakiś gatunek ptaka?
Jak wyglądają te ptaki? Czy występują w Polsce te jesiotry?
Może i nie występują.
Kurczę, nie wiem, czy to nie jest jakiś fake, bo faktycznie trochę ma za długie nogi, to jest to chyba fake.
Fake. Połączyliśmy konia z bykiem.
No to jest byk. Muł.
Nie jest to muł, właśnie tak ludzie muła sobie wyobrażają, a muł jest mniejszy.
Nie, nie, właśnie nie.
Jest jakiś bawół?
No to nie jest to bawół.
Byk?
Istnieje czy nie istnieje?
Istnieje.
Też jest realne.
Gdzie to można spotkać?
No w zoo, nie?
Dziękuję warszawskiemu zoo za możliwość nagrania odcinka tutaj i sprawdzenia, jak Polacy znają zwierzęta. Przychodźcie do zoo, aby poznać te zwierzęta lepiej. I ja przypomnę wam o naszej grze Zostań prowadzącym Matura to bzdura, w której można wygrać albo za pomocą wiedzy, albo za pomocą sprytu. Naszą grę kupicie je z darmową dostawą na maturatobzdura.pl, a ja zapraszam was na kolejny odcinek co wtorek o 16:00.